Sojiro chce z nami pogadać. Tutaj w Persona pięć Royal. Co takiego masz do powiedzenia, mój przyjacielu? Ostatnio pytano się mnie w komentarzach, kto jest moją ulubioną postacią z Persony pięć. I mogę z czystym sercem powiedzieć, że jest to właśnie Sojiro. <laughs> Nie chcę czytać, chcę Sojiro gadać.
Hmm?
Chcesz ze mną pogadać? Hmm, zaskakująco dobrze się zachowujesz. To może być dobra okazja, żeby zagłębić naszą więź z Sojiro. Porozmawiajmy.
Yo.
Dobrze, jest wiele rzeczy, o których chciałem z tobą pogadać i cię zapytać. Będę sprzątał, więc poczekaj chwilę.
Hey, how's school? You're not causing any trouble, are you?
Nie, nie sprawiam kłopotów w szkole.
Good. I've got to report to your probation officer twice a month. It's already a pain in the ass as is, so please don't make me have to write even more crap. Got that? This society is kept in check by laws and authority figures. You can go and get yourself killed if you want, but don't go dragging other people into your mess. The last thing we need is more idiots like you roaming around.
Że niby rób co chcesz, ale nie, nie sprawiaj innym kłopotów przez to, że pakujesz się w jakieś bałagany. No to jest całkiem dobra rada nawet. I wygląda na to, że Sojiro musi pisać raport o tym, jak się zachowujemy i to dwa razy w miesiącu. To jest chyba trochę mocna przesada jak dla mnie. Ale no dobra.
Hmm? What's wrong? Yeah, I'm heading out now. Sorry about that. I know. The usual, right? Okay, I'll see you later. As you can see, I'm pretty damn busy both at work and in my private life. If you could lend a hand, it'd really be a great help.
Chętnie pomogę. Gdziekolwiek mogę.
Now we're talking. Either way, I won't ask you to work for free. If you agree to help me, then I'll teach you how to make the perfect cup of coffee. Not a bad trade, eh?
To brzmi interesująco. Jeżeli mu pomożemy, będzie mógł nauczyć nas, jak zrobić idealny kubek kawy. Robienie kawy jest bardzo ważne w tej grze, więc to brzmi bardzo interesująco.
All right. Looks like we got ourselves a deal.
Dystans między mną i Sojiro wydaje się być coraz bardziej, no coraz bardziej się zamykać, tak jakby, żeby stawać się mniejszy. I jakże mogliście się domyślić, tak, również Sojiro jest jednym z naszych... Z postaci, z którymi możemy mieć social linki. Jednym z naszych najbardziej zaufanych ludzi tutaj.
You may call yourself a phantom thief, but you're still a miner. Someone had to support you. Furthermore, they did so knowing you were a part of that group. Isn't the owner of that cafe an accomplice of yours?
I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the Hierophant persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power.
Hierofant! No tak, to jest całkiem pasująca arkana nawet dla Sojiro. I w sumie można by powiedzieć, że Sojiro to jest nasz największy sprzymierzeniec, jako że mieszkamy u niego, on uczy nas robić kawę, która jest leczeniem. No, zobaczymy, jak to się jeszcze rozwinie. Jak Sojiro będzie w stanie nam bardziej pomagać z rangi na rangę. I kto wie, może jeszcze bardziej się zaprzyjaźnimy.
All right.
W końcu nie bez powodu to moja ulubiona postać.
I'll be counting on your help.
Chociaż to taki gość, w którym ym, można się tak na hetero zakochać od pierwszej sekundy.
I owe you one.
Bo mój kolega, z którym grałem chyba tylko trzy godziny w Personę pięć normalną, z którym robiliśmy też nasz niemiecki Let's Play, z którego jest kilka odcinków jeszcze nie przesłanych nawet na moim innym kanale. E, no on od pierwszej sekundy też postanowił, że Sojiro jest najlepszym gościem na świecie. <laughs> Więc coś w nim musi być. Okej, zostawię ci resztę. Muszę przyznać, całkiem szybko się uczysz. To znacznie ułatwia mi moje życie. Rób dalej co możesz i nie powoduj kłopotów, okej? Taka jest nasza umowa. Więc wszystko jasne. Nie mówię tylko o tym, że będziesz pomagał w sklepie, zrozumiałeś? Na dzisiaj... Mm, upewnij się, że jeszcze zamkniesz później to miejsce. Że zamkniesz drzwi.
I nie szalej zbyt bardzo ze rzeczami w sklepie. Zostajesz tutaj za darmo, możesz tutaj mieszkać za darmo, więc nie powinieneś zbytnio przesadzać.
I'm gonna head back then.
Wiedzieć, gdzie twoje miejsce. W porządku, więc do jutra. Do jutra, Sojiro. I ten kapelusz. O mój Boże, kapelusz. Ludzie powiadają, że ten kapelusz może być nawiązaniem do jednej postaci z serii, czy tam z gry Catherine, gdzie jeden z przyjaciół głównego bohatera Vincenta również nosił podobny kapelusz. Kto wie? Wszystko może być tutaj nawiązaniem, w końcu Catherine to też jest inna gra od Atlusa. I niektórzy aktorzy głosowi się tutaj też często znajdują. W telewizji leciała ta drama z zagranicy ostatniej nocy. Troszeczkę tam na boku sobie obejrzałem i kompletnie mnie to wciągnęło. Mimo że to był odcinek gdzieś w środku. Chciałem zacząć oglądać od początku, ale zastanawiam się, czy gdzieś mogę wypożyczyć pierwszy sezon. Mm, może spróbujesz w sklepie z wypożyczeniem D V D. Na Central Street, co? Jeżeli zostaniesz rocznym y, klientem, możesz wypożyczać tam tyle D V D, ile chcesz. O, to brzmi jak naprawdę coś bardzo dużego. Dzięki, na pewno spróbuję. Później tam chyba się zatrzymam.
That's incredible.
Wypożyczalnia wideo na Central Street? O, chyba mają na myśli ten duży budynek em, od razu naprzeciwko sklepu z książkami. Możliwość wypożyczenia tyle, ile chcesz, brzmi naprawdę zachęcająco i też przytłaczająco w sumie. Sprawdźmy to później, gdy będziemy mieli trochę czasu. O, spójrzcie, aż trzy postacie, które wy-, wyróżniają się tutaj na tym tle. Jedną z postaci tam z przodu, które są odwrócone do nas plecami, no jedną z nich znamy już w sumie z imienia. O, więc chyba mamy tą samą przesiadkę w pociągach. Hmm. Wiem, że może jestem trochę nachalna, ale zastanawiałam się, czy to będzie okej, jeśli dzisiaj pójdziemy... Ym... Wiem, że może jestem trochę nachalna, ale zastanawiałam się, czy to okej, że tak dużo sobie dajemy spokoju z tym. Dlaczego nie pójdziemy dzisiaj do pałacu? Nie chcę później tylko niczego żałować. Jeszcze na tym się zastanowię.
Oh.
Och, wybacz. Może jestem troszeczkę za bardzo zdesperowana, ale chcę tego osobnika jak najszybciej doprowadzić do zmiany serca. W każdym razie mam czas w każdej chwili, więc daj znać i wtedy, zanim akcja się zacznie, przybędę do kryjówki po szkole.
Wszyscy teraz chcą do pałacu. Bo jeszcze nie wiem, czy dzisiejszego dnia chcę pójść do pałacu. Dzisiaj chyba jeszcze nie, dopiero jutro.
Hey!
Hej, co do tego doktora w tej klinice? Pomogła nam całkiem dużo, więc może powinniśmy czasem tam zaglądać, żeby zbudować dobre relacje. Chciałem wiedzieć, dlaczego kłóciła się z tym gościem wtedy. No właśnie, to zamierzałem zrobić dzisiejszego dnia. Co ode mnie chcesz, Ryuji? Do pałacu? Nie, nie. Nie chcę do pałacu, dzisiaj nie. Zdecyduj później. Wszyscy chcą do pałacu. Teraz mnie y, Ryuji pyta na telefonie, wcześniej Ann spotkała mnie na, na przystanku. Będziemy czasem też spotykali właśnie postaci na przystanku, to zdarza się dość często. Mm. To, co chciałbym zrobić dzisiaj, to jest właśnie pójść do Yongen z powrotem. Jak wczoraj w poprzednim odcinku widzieliśmy już, mamy tutaj tą niebieską kartę. Możemy pójść do pani doktor i spróbować zbudować dobre relacje. Możemy zacząć social linka z nią i to byłoby dla mnie bardzo interesujące. W końcu z tym zacząć. Um, co do jej aktorki głosowej, prawda, jest to inna niż była wcześniej, tamta bardziej mi pasowała do, do Takemi. Jednakże, mm, dla tych, którzy może lubią Fire Emblema, e, jest to ta sama aktorka głosowa, która podkładała głos Annette w domu Blue Lions w Three Houses. I to jest bardzo fajna aktorka głosowa, tylko że tutaj brzmi trochę inaczej, bo no bardziej dorosła postać, trochę inaczej przestawia głos. Do tego stopnia, że z początku myślałem, że to był, była, że, że to ten aktorka głosowa innej postaci z Three Houses, czyli Ingrid, również z domu Blue Lions. Jakoś tak dla mnie brzmiało, wsłuchajcie się, może wykryjecie to też, może też słyszycie Ingrid albo Annette. No, zobaczymy. A to tak przy okazji, jeżeli nie zapoznaliście się jeszcze, to zapraszam do Three Houses, bardzo świetna gra. Nagrywam też aktualnie Let's Play. Powinienem ją zapytać co do tego rozszerzającego narkotyku, o którym słyszałem, jak wspominała poprzedniego dnia.
Well,
Czego dzisiaj chcesz? Em, potrzebuję tej specjalnej medycyny. Ha? Hmm. Teraz pamiętam. Jesteś tym dzieciakiem z LeBlanc. A zwyczajna medycyna ci nie wystarcza? Mam swoje powody. Hmm. W porządku. Poczekaj w pokoju na badania na mnie.
Oh.
Ta medycyna, he? Y
What are you trying to do?
więc którą z moich rozmów podsłuchiwałeś, żeby się o tym dowiedzieć? Eee, <laughs> to było bardzo oczywiste, wiesz? I to nazywasz y, ukrywaniem się? Nie, że mnie to jakoś interesowało czy coś. I tak chciałam się pozbyć tej medycyny. Byłam trochę zbyt mało ostrożna z nią. Ale powiedz mi, dlaczego uczeń liceum taki jak ty byłby zainteresowany takim lekiem? Em, wiesz, to bardzo dziwne, tak, w rzeczy samej. Nie wydajesz się być ani jakimś wielkim atletą wysportowanym, ani nic takiego, więc... Dlaczego jest ci ona potrzebna? Em, dla potęgi umysłu.
Huh?
Dla siły umysłu? Ach, dla twoich egzaminów wstępnych, tak? Więc próbujesz w jakiś sposób zwiększyć swoją koncentrację i zmniejszyć zmęczenie. Heh, to nie jest najlepszy pomysł. Ale jeśli tego chcesz, to...
Take care.
Powodzenia z tym. Nie jestem zobowiązana, żeby ci z tym pomóc. Dlaczego nie napijesz się po prostu jakiegoś na napoju energetycznego czy coś takiego? Mogę jej zagrozić, że powiem innym. Albo potrzebuję tej medycyny. Ech. Jesteś naprawdę wkurzający, wiesz? To lekarstwo jest naprawdę bardzo drogie. Nie jest czymś, na co, yy, co, co zwykły uczeń liceum może dostać w swoje łapska. Kosztuje prawie tyle samo, co samochód. Zrozumiano? Więc może po prostu pójdziesz do domu. Nie pójdę. Ech. Uważasz się, siebie za osobę, która ma dużą wytrzymałość? Przyznam, że szukałam kogoś młodego, młodej osoby w twoim wieku, żeby mi pomógł. Ale nie byłam w stanie nikogo znaleźć, nawet gdy włożyłam reklamę do, do, do gazety. Czy zgodzisz się na to? Jesteś na to gotowy? Um, ile płacisz? Powiedzmy po prostu, że będzie ci się opłacało.
Dobrze więc. Będziesz brał udział w moich e, badaniach klinicznych. Dla mojej medycyny, dla moich własnych le- własno zrobionych lekarstw. Poczekaj tu chwilę, zaraz wrócę. No to masz. Eee, czerwone? Ach, martwisz się efektami ubocznymi, hm? Możesz się wyluzować. Moja autopsja ma gwarancję, że znajdzie to, co cię zabiło. Eee...
Did you change your mind?
Co, zmieniłeś zdanie? Nie weźmiesz go? Wiesz, wyjście jest za tobą, jeżeli chcesz jednak sobie odpuścić. Eee... Jeśli tego nie wypiję, to Takemi prawdopodobnie nie sprzeda mi medycyny. Więc... Idziesz? Więc pijesz? Eee... Dobra. Szybko.
What?
Zatkać nos i wypić. He? Nie mogę uwierzyć, że naprawdę to wypiłeś. Gorzkie i jednak kwaśne. Ciężko to opisać. Jednakże nie jest to niczym, z czym nie mogę sobie poradzić. Wow, nadal czujesz się dobrze, he? Mm, nieźle jak na licealistę. Eee... He? Ech, wygląda na to, że game over. A jednak nie. Tylko straciliśmy przytomność. E
Good evening.
Dzień dobry.
Do you remember anything from the moment you took the medicine until now? Hmm, by the look in your eyes, I'd say you don't. You briefly woke from your coma, but you were completely dazed during the entire examination. You eventually lost consciousness and fell back asleep. Are you out of your mind? Only an idiot would have drank that.
Nie, wcale nie straciłem zmysłów. Wcale nie oszalałem.
Fine. By the way, the reason you lost consciousness was because of the taste. It produces a foul smell when it mixes with gastric juices, similar to surströmming. Oh well, all that matters is that thanks to you, I was able to get some good data. Okay, it's my turn to make good on my part of the deal. That's why I waited until you woke up. I don't want the general public to know about my original medicines. So, you're strictly prohibited from disclosing what happens here to anyone. Understood?
I to samo tyczy się ciebie. Ty też nie możesz nikomu powiedzieć o tym, co tutaj się działo.
Then it's a deal. As long as you come here for it, I'll give you the medicine at a good price whenever you want. I may even add additional selections in time. I look forward to your continued patronage.
No to mamy umowę. Z Takemi. Wygląda na to, że dobiłem targu z Takemi.
Considering all the actions you've taken, you must have had someone with medical expertise. Who? And how did you treat your wounds? It'll be easy to find out who if we look into this, you know.
I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the death persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power.
Arkana śmierci. No, mają humor. <laughs> Mają humor przy doborze tych kart. Do Takemi akurat dać śmierć, biorąc pod uwagę, jak, jaki styl ona ma ubioru i to wszystko, i że jest lekarzem, że walczy ze śmiercią tak naprawdę.
So, when can you come back for the next clinical trial? Oh, you don't remember that part either? Well, I was saying that teenage test subjects are quite valuable in the medical research industry. So I'll provide you the medicine for your entrance exams, and in exchange, you'll be my guinea pig. I have to perfect this medicine. If you're able to move now, you can go home. All right, take care.
Pomagając Takemi, nasza odwaga również będzie wzrastała. Będziemy teraz jej świnką doświadczalną.
Hey.
O tak, skontaktuję się z tobą, gdy skończę przygotowywać następne badania kliniczne. Do tego czasu przygotuję pewne odszkodowanie za twoje wysiłki dzisiejsze, ale nie dostaniesz tego pisemnie. Bazując na twoich wynikach, myślę, że mogę przygotować na następny czas jakąś nową medycynę. Wpadnij, gdy będziesz gotowy na to.
Tyle ładnych światełek. Aha. Wygląda na to, że nadal trochę kręci ci się w głowie. Może powinnam zmienić trochę dawki i proporcje składników. Mieszkasz niedaleko, prawda? Spróbuj tylko nie stracić przytomności w twojej drodze do domu, okej?
All right, take care.
Nie jestem aktualnie w humorze, żeby pisać raport autopsji, więc uważaj na siebie. A ja nie chcę umierać. I tak oto zdobyliśmy dzisiaj dwoje ważnych sprzymierzeńców.
Ah,
Więc y, przyzwyczaiłeś się już do miasta? A, troszeczkę. Rozumiem. Jesteś jedynym, który tutaj jest w czasie nocy, więc nie będę się zamartwiał twoim czasem chodzenia spać czy coś takiego. Albo twoimi regulacjami wychodzenia. Tak długo jak bierzesz szkołę na poważnie, nie przeszkadza mi, jeżeli wieczorami będziesz się wałęsał po ulicach. I od teraz możemy chodzić po Yongen w nocy.
you got that?
Ale tylko w tej okolicy, okej? Jeżeli złamiesz swoje słowo, to cię wywalę natychmiast. Tak, możemy teraz wieczorami tylko po Yongen chodzić. Ja jestem tym, który musi zamknąć drzwi, więc upewnij się, że nie będziesz zbyt długo na dworze, okej? Ale przynajmniej możemy teraz sobie wieczorami pochodzić tutaj. Może później będzie to nieco inaczej wyglądało, ale na aktualny moment Yongen jest nasze. Powiedział nam, że nie możemy wychodzić zbyt daleko, więc to oznacza, że musimy nacieszyć się jedynie życiem nocnym w Yongen. Hej, może zobaczymy, może rzucimy okiem na wnętrze tego, no tej łaźni. Być może mogę wejść tam również jako kot. Widziałem też również y, szyld z napisem, że jest tutaj gdzieś kino. I jest też y, batting cages, czyli no, um, no ten, baseball. Można tutaj grać sobie. Tyle rzeczy do roboty, hmm, to może być całkiem zabawne. Ale bliżej przyjrzymy się temu w następnym odcinku. Tyle rzeczy się dzisiaj dowiedzieliśmy, tyle przeżyliśmy, dwóch ważnych przyjaciół, sprzymierzeńców zyskaliśmy. Ale w następnym odcinku myślę, że pójdziemy już w końcu do pałacu. Żeby szybko to załatwić i nie musieć później tego żałować, że zostawialiśmy sobie zbyt dużo czasu. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków. Wtedy macie zawsze coś do roboty. Na razie i cześć.